Cześć i witam Was bardzo serdecznie tu na moim kanale. Ja mam na imię Michelle, jestem tarocista z certyfikatem Porównam Systemami, numerologia, astrologia, human design. No i właśnie teraz my się będziemy pytać, czy oni dzisiaj myśliły o Was, czy tęsknią nad Wami, co oni właśnie czują, co Ty do nich właśnie tak czujesz, no właśnie, jako um, co karty nam mówią po prostu, żeby tak sobie porównać też, um, to ja myślę, że to też jest bardzo interesujące, tak to zrobić. No właśnie, to ja właśnie tutaj będę pracowała z tarockimi kartami. To jest ogólny orakel, to znaczy może teraz e, dużo z tego pasować, ale też nie musi wszyściutko pasować, no bo właśnie jest to kolektyw dla każdego, który tutaj właśnie lubi oglądać, kochani. Ja właśnie tasuję e, znowu live. No właśnie. Co oni wypadły? Tutaj są sprawy ro- rodzinne u nich. Zaraz mi to przyszło. Sprawy rodzinne, że tam coś się kończyło w rodzinie. Może też ktoś umarł nawet. No właśnie, nie wiem, czy to... Sorry, czy tam kogoś tutaj mogę... No, czy tam jesteście zranioni albo nie, to przepraszam, ale no wiecie co, coś takiego, coś takiego, jakaś transformacja tam się dzieje i tra- ta transformacja oni też bardzo czują i dlatego oni są takie stresowane, tak? I z tym mają bardzo, bardzo do czynienia. Co oni właśnie o wami czują aktualnie. Pierwsza karta, dwa kielichy. Mhm. No właśnie. Mhm. To właśnie oni naprawdę czują e, tak, taka przyjaźń, nie tylko przyjaźń, ale też taka głęboka przyjaźń, że, um, że wy jesteście um, właśnie tak jak najlepsze koleżanki, najlepsze kolegi dla nich, ale tak bardzo i, um, tak jak ktoś karmicznego. E, Może to być też coś karmicznego, ale nie w negatywie tak za bardzo. Um, czy oni tam tęsknią? No wiecie co, oni dalej e, czują coś, to oni dalej też tęsknią, oni właśnie są bardzo namiętni koło was, to oni by chciały mieć tą relację z wami. Um, Oni tego chcą. Tutaj jest jakaś blokada. Ta blokada też może być jakaś męska figura. Może to być ktoś z tej rodziny. To może być kto, który tutaj blokuje. Nie wiem, co u was się dzieje. Może być, że oni są e, z, ro, z rodziną bardzo inwolwowani. Może w rodzinie tam coś jest em, niefajnego, jakieś choroby albo coś. To znaczy, ja tam nie chcę tyle tam przykładów dać, ale może coś, e, co oni muszą organizować. Oni by bardzo, bardzo chciały być z wami razem, ale może to teraz właśnie nie funkcjonuje. Tutaj musi najpierw coś innego być zrobione. Um, I właśnie oni, oni bardzo, bardzo taką seksualną namiętność czują koło was. To jest coś trochę niezdrowe, ja? To znaczy taka obsesja tutaj jakoś jest seksualna koło was, do was. I oni nie wiedzą, jak to z tym się właśnie kierować. I oni chcą jakiś balans. Żeby mieć ten balans, może być, że wy nie macie kontaktu albo co, tak? Albo jak em, robi ten balans, że wy macie jakiś kontakt, to może też czasami macie kontakt. To ja tutaj tego tam nie pytam, tak, tak? To jest to, co ja widzę. Ja, co by to było, jak ty byś tam em, pytała, albo by tam dzwoniła, albo jakoś tam byś pisała, albo byś... To znaczy też jak jesteście... Em, jak to ten orakel jest dla żeńskiej, dla kobiet i dla, dla mężczyzn, tak? To tylko jest tutaj ogólnie partner. No tutaj są właśnie te blokady, tak? Oni by się cieszyły, na pewno by było jakaś idea, jak, jak razem można coś kształtować konkretnie, ale jakoś tutaj są jeszcze, też jeszcze blokady, ok? Co ty czujesz do nich? To też jest interesujące. No właśnie, to ty chyba też czujesz, że tam pomału wszystko idzie i ty też chyba nie chcesz tak, tak, tak szybko to zrobić. Na jedno byś chciała coś szybkiego z, z nimi mieć, ale na drugiego w nieświadomym, to ty e, może też potrzebujesz jeszcze trochę czasu dla siebie, żeby się wywolnić od jakiejś energii, ale ty tutaj w, jakoś tam się też transformujesz, ale bardzo na, na pozytywie. Ty właśnie transformujesz wszystko, co cię tam blok- by mogło blokować, ok? Um, I ty właśnie idziesz bardzo do twojego osobistego pokoju i będzie um, za niedługo czas, że, um, że, że będziesz um, jakoś się czuć, że może wprost iść, ale jeszcze ty to sama albo sam blokujesz, kochani, ok? Będą oni um, dać znać. Tak, może być znowu kontakt z nimi, trzy karty.
Ale oni właśnie, może też być, że oni są takie trochę tchórze albo coś takiego, że oni się boją też tej energii, może bardzo być. A nie, inaczej, może być, że oni właśnie, ta obsesja, oni tego jakoś nie, nie wiedzą, co z tym zrobić. Może też być, że oni, to jest takie, jak, wiecie co, na jedno oni czują e, bardzo taka przy, przyjaźń. Mieliśmy kielichy, dwa kielichy, to też jest Wenus, um, w, um, o kurde, jak to jest ten znak? Um, właśnie, sorry, czasami po polsku nie umiem tak, ale to jest, to jest e, ten znak zodiak tutaj. Krebs po, po niemiecku, Cancer po angielsku, wiecie, te zwierzę i ten znak zodiak. I to jest Wenus w tym, w tym znaku. Wiecie, o co chodzi? Przepraszam wam bardzo. E, proszę mi, um, jak chcecie, tak, bardzo, bardzo chętnie możecie mi też napisać w komentarzach, jak e, te zwierzę się nazywa i właśnie Wenus będzie w tym znaku tego zwierzęta. Tak? Rozumiecie mnie? <laughs> Sorry. E, też w ogóle e, ja robię mój kanał w trzech językach. Zawsze jest po, polski film, to znaczy bardzo zapraszam Was subskrybować, no bo są właśnie na pewno każdy tam trzeci, czwarty dzień, coś takiego, jakiś niemiec, e, polski film, przepraszam bardzo, ok? Jest to właśnie ogólny orakel, e, nieźle. To oni właśnie tutaj coś czują dla ciebie, coś karmicznego, coś, oni są zakochani. Ale oni też bardzo taką obsesję seksualną tutaj czują, tak? To jest właśnie to. I ta obsesja seksualna sobie, um, oni właśnie nie wiedzą, co z tym zrobić, absolutnie, ok? E, oni są bardzo w męskiej energii, albo oni właśnie też może być, że oni, um, i to tylko dla małej grupy, kochani, że oni też nie tylko lubią kobiet, tylko też mężczyzn, ale to jest dla małej grupy, ok? No bo tutaj właśnie kolektywny orakel. Osobisty orakel można zamówić, można właśnie, no bo to jest kolektywny, jak myślisz, że ty byś chciała albo chciał bardzo chętnie dla twojej sytuacji jaką odpowiedź osobistą dla ciebie, naprawdę indywidualną, to możecie mi zawsze e-maila napisać. Na dole w infobox jest mój adres e-mailowy michelle direlle at gmail kropka com i tam um, właśnie ja Wam podaję taki ogólny tekst, to znaczy proszę mi tam napisać na tą e-mail i będzie właśnie ogólny tekst, jak można sobie mieć osobiste czytanko. Jak Ci się ten e, tekst podoba i wszystko, to możemy znowu się skontaktować. Jak, jak nie chcesz nic zamówić, to absolutnie jest to bezpośrednie, to znaczy ja to podaję ten tekst, bo często mi też ludzie właśnie napisają już coś z ich problemów albo co trochę już mi określają i e, to też nie jest nieźle, jak tekst nie jest za długi, proszę też e, o to, ale jak wy mi też chcecie trochę określać, to też bardzo chętnie. I ja wam potem podam tekst nad informacjami, albo też mogę właśnie coś um, konkretnie, jak, jakie czytanie dopasowane do ciebie. No bo ja też właśnie są różne pakiety, tylko z kartami, ale też właśnie z datami, żeby porównać właśnie z astrologią na przykład, tak? Ale to możecie sobie czytać albo mi po prostu powiedzieć, o co wam chodzi. Dobrze, to ja właśnie bardzo dziękuję za oglądanie, lajka. Proszę podać, to my się cieszymy za te lajki, no bo to też algorytmy od YouTube'a widzą, że ludzie to oglądają i to potem um, więcej ludzi mi będą oglądać, wiecie? To jest bardzo ważne, bo ja myślę, każdy też potrzebuje tam trochę podpowiedzi od czasu do czasu na różne tematy. Jest to normalne, tak? Właśnie tematy emocjonalne, jakieś życiowe. Dziękuję Wam jeszcze raz i życzę piękną niedzielkę. Michelle.